No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a dzisiaj początek kwietnia, a więc będę nawoził palmy w gruncie. Opowiem, jak to zrobić bezpiecznie, na co musimy zwrócić uwagę, jakich zasad przestrzegać oraz jak zrobić tak, aby było ekonomicznie. Zapraszam na film. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj u nas słońce i deszcz na zmianę. To jest idealna pogoda na to, żeby nawozić palmy. Teraz jak ja nawożę palmy? Palmy generalnie w doniczkach nawożę tym. To jest, nie wiem czy widzicie, Palm Focus i według mnie to jest Rolls Royce wśród nawozów do palm. Palmy w doniczkach rewelacyjnie się to sprawdzają, ale palmy w gruncie, jeśli mamy ich więcej, chcielibyśmy tak nawozić, no trochę nas to będzie kosztować. Poza tym ten nawóz w gruncie bardzo szybko się wypłukuje, więc aż tak wskazany, jeśli chodzi o grunt, nie jest. Jeśli chodzi o doniczki, jak najbardziej. Jak nawozimy palmę w gruncie? Mamy coś innego. Czyli jaki nawóz będę stosować do palm w gruncie? Otóż taki. To jest nawóz długo działający, specjalny do palm. I jeśli tamten Palm Focus to był Rolls Royce wśród nawozów do palm, ten tutaj to jest, jak według mnie, Toyota Hilux. Ta sama Toyota, którą sprawdzi się w każdym terenie, w każdym konflikcie, w każdym miejscu na ziemi. Więc dlaczego ten nawóz? Po pierwsze jest kilka powodów. Jak mówię, rewelacyjnie sprawdza się, jeśli chodzi o grunt, bo stopniowo wydziela składniki mineralne, które nasze palmy potrzebują. Generalnie palmy w gruncie, jeśli są już dobrze ukorzenione, długo rosną, możemy nie nawozić. Możemy nie nawozić, natomiast jeśli chcemy, żeby ładnie, żywo rosły, żeby miały piękny zielony kolor, lepiej te palmy nawozić, szczególnie jeśli mamy kiepską glebę, tak jak tutaj właśnie u mnie w ogrodzie. Poza tym ten nawóz długo działający jest bardzo ekonomiczny. To też jest ważne, bo jeśli chcielibyśmy podlewać Palm Focusem, no to naprawdę mamy więcej palm, by nas to kosztowało. Ten nawóz tutaj stosujemy w ilości mniej więcej 50 gram na metr kwadratowy. Nie jest aż tak dużo. Ta Te wiaderko ma 2 kg, czyli wystarczy nam na 40 metrów kwadratowych. Jeśli to są palmy średnich rozmiarów, wystarczy, jeśli nawozimy metr kwadratowy pod nim. Jeśli to jest duża palma, już ładnie, ładnie wyrośnięty trachycarpus, możemy śmiało zrobić na 2 metrach kwadratowych 100 mg, czyli w tym momencie wystarczy nam na 20 palm albo na 40 palm średniej wielkości. Jak widzimy, tu dzisiaj słońce i deszcz u mnie, idealna pogoda, żeby nawozić, bo grunt jest mokry, jest wilgotny. Za chwilę dodatkowo będzie padało znów, więc dobrze to wszystko wkomponuje się w glebę. To jest nawóz długo działający z Hardy Palms od Nigela. Według mnie to jest najlepszy nawóz dla palm, długo działający, właśnie wolno działający, dostępny w Wielkiej Brytanii. Taka tutaj jest łyżeczka. Ta łyżeczka ma 15 gramów. Jak mówię, na metr kwadratowy stosujemy mniej więcej 50 gram. Ten nawóz ma składniki mineralne, zaraz pokażę, w proporcjach 15, 5 do 15. To jest właśnie idealna proporcje do palm, czyli 15, pierwszy to jest azot, drugi to jest fosfor, potem to jest potas, ma większą ilość magnezu, a dodatkowo składniki mineralne w śladowych ilościach, takie jak na przykład żelazo czy mangan. To właśnie jest 50 gram tego nawozu i to wystarczy na metr kwadratowy. To przyjdzie właśnie pod tą karłatkę niską. Jak widzimy, dostała troszkę żółtych kolorów po zimie, nie szkodzi. To jest normalne, jeśli nasze palmy są bardziej żółte po zimie. Pobierały mniej składników w związku ze chłodną, mokrą glebą. Teraz sobie przy ciepłej temperaturze odbiją. Dlaczego nawożę tutaj metr kwadratowy? Mniej więcej staram się nawozić tak, jaka jest średnica korony palmy. Tam mam mniej więcej 1 metr kwadratowy, czyli na to przyjdzie właśnie 50 gram tego nawozu, który po prostu rozrzucę wokół tej palmy. Ten nawóz stosujemy mniej więcej co 8 do 12 tygodni, czyli ja go będę stosować tylko 2 razy w roku, teraz w kwietniu i potem mniej więcej w połowie czerwca. Jesienią już nawozić nie będę, jako że nie chcę, żeby palma wypuściła młode, miękkie, świeże liście, które później bardzo łatwo przemarzną. Palma już gotowa do nawożenia. Warto przed nawożeniem przeplewić dookoła wszystkie chwasty, jako że chcemy nawozić palmę, a nie nawozić chwasty. Poza tym ja, jeśli sadzicie palmę w pierwszym roku, ja w pierwszym roku palm nie nawożę. Z jednego powodu chcę, żeby te korzenie szukały pożywienia, wrosły się w glebę. W kolejnych latach, tak jak na przykład ta tu właśnie karłatka posadzona rok temu, w kolejnych latach już normalnie nawozem długoterminowym będę nawoził.
Tutaj, jak widzimy, dużo mniejszy Trachycarpus fortunei, odmiana Nainital. Też już o, nie wszystko przeplewiłem jeszcze, jak widzimy. Ty, przyjacielu, już idziesz. Dobra. Jest przeplewiony. Na niego wystarczy nawieść mniej więcej, to jest mała korona, pół metra kwadratowego. Tutaj mam 25 gramów tego nawozu i ta sama zasada, po prostu rozsypię go pod palmą. Jeśli chciałbym podlewać go, mówię, nawozem w płynie, musiałbym to robić regularnie w sezonie co 2 tygodnie, a tak ten długo działający nawóz stopniowo będzie uwalniał składniki odżywcze do gleby i zasilał właśnie tą oto palmę. No, palmy już nawiezione. Jak widzicie, jest to łatwy i prosty sposób, nie należy go zbytnio komplikować. Będę to robić 2 razy do roku. Teraz na początku kwietnia i potem mniej więcej w połowie czerwca. Nie warto tego dodatkowo komplikować. Nie chce mi się latać z konewkami, nie chce mi się mieszać tego wszystkiego. Poza tym, taka mówię, jak podlejemy to nawozem w płynie, połowa tego zleci do gruntu, przeleci, ta palma z tego niewiele będzie miała. Taki nawóz długo działający stopniowo uwalnia te składniki mineralne, a więc regularnie przez cały ten czas nawozi tą palmę, nie tylko w czasie, gdy ją nawozimy, ale regularnie przez te 8 do 12 tygodni. Mówię, potem jeszcze raz na jesień już nie nawożę, bo nie chcę, żeby ta palma wypuściła nowe, miękkie liście, które gdzieś tam później mogą przemarznąć. Podsumowując, jest to dużo prostsza metoda, skuteczniejsza, łatwiejsza, jeśli chodzi o nawożenie, bardziej ekonomiczna. Jak dla mnie same zalety. Nie jest to skomplikowane. Mierzymy, w tym przypadku mierzymy powierzchnię gruntu, którą mamy pod palmą, czyli na przykład mówię średniej wielkości palma to jest mniej więcej metr kwadratowy, duża to będą 2 metry, mniejsze pół metra i stosujemy 50 gramów na metr kwadratowy i to wszystko 2 razy do roku.
Prosta jak konstrukcja cepa. A teraz już nie przedłużam, bo za chwilę znowu tutaj u nas lunie deszcz, już pierwsze krople zaczynają spadać, więc ja idę do domu, nawóz się zacznie wchłaniać, a wam życzę udanej wiosny. Nawoźcie wasze palmy, jeśli macie taką możliwość, dbajcie o nie, a będziecie nimi się cieszyć przez długie lata. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa.